Radio Katowice.
Moimi i Państwa gośćmi są dzisiaj w temacie do dyskusji doktor Magdalena Roda z Instytutu Psychologii na Uniwersytecie Śląskim. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oraz Krzysztof Hołderny, prawnik, osoba pierwszego kontaktu w Ośrodku Pomocy Osobom Pokrzywdzonym Przestępstwem w Gliwicach. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Trwa Tydzień Pomocy Osobom Pokrzywdzonym Przestępstwem. Dla takich osób otwierają się drzwi wielu placówek w całym kraju, sądów, prokuratur, komend policji czy też organizacji pozarządowych. I właśnie w tych miejscach można uzyskać bezpłatną poradę. Akcja potrwa do niedzieli. Problem nie jest jednak czasowy, bo do ośrodków pomocy można zgłaszać się przez cały rok. Panie mecenasie, jak dużo ludzi zgłasza się do ośrodka w Gliwicach? Czy wzrasta w społeczeństwie świadomość, że będąc ofiarą przestępstwa, czy też osobą pokrzywdzoną przestępstwem, można liczyć na wsparcie, że nie jest się pozostawionym samym sobie?
No tak, z roku na rok tutaj zauważamy coraz większe zainteresowanie naszym ośrodkiem. No przede wszystkim to jest też świadomość społeczeństwa, ale też służb, do których trafiają ludzie, czyli jeżeli ktoś trafi do policji, czy na przykład na prokuraturę, to jest wtedy informowany o tym, że może skorzystać z naszej tutaj pomocy, no i jest odsyłany, że tak powiem. No i to przede wszystkim pomiędzy sobą też ludzie potem dyskutują, jeżeli rzeczywiście pojawiają się jakieś tutaj problemy związane z pokrzywdzeniem, przestępstwem, no to wtedy, no, że tak powiem, za namową często rodziny, znajomych też do nas są te osoby przekazywane.
Pani doktor, osoby pokrzywdzone przestępstwem często wstydzą się o tym mówić, nawet najbliższym, są bezradne, żyją latami w strachu. Czy my jako osoby postronne jesteśmy w stanie na podstawie jakichś sygnałów rozpoznać, że ktoś potrzebuje pomocy, naszego wsparcia lub właśnie skontaktowania ze specjalistą?
Najważniejszymi osobami to są osoby z naszego grona najbliższego, czyli rodzina. Jeżeli tutaj pojawiają się jakieś problemy, czyli my nie dostrzegamy jako członkowie rodziny, że coś dzieje się niepożądanego z naszymi bliskimi, no to pojawia się problem, ponieważ te osoby coraz to bardziej wchodzą w taki stan czy w taki proces izolowania się, czy to w emocjach, czy też właśnie od uzyskiwania tego wsparcia ze strony społeczeństwa, czy rodziny, czy od osób troszeczkę szerszego grona. Natomiast takim dosyć znaczącym elementem jest propagowanie, tak jak właśnie tutaj w tym tygodniu mamy taką możliwość poznawania tego, że są takie instytucje, są osoby, które mogą nam pomóc i które są ukierunkowane na taką specjalistyczną pomoc. Natomiast to, co jest ważne, to przede wszystkim obserwowanie tego, co się dzieje z tymi naszymi osobami bliskimi, bo to są zarówno dzieci, to jest młodzież, to są oczywiście osoby też dorosłe, jak tutaj wspominaliśmy troszeczkę wcześniej o grupie osób senioralnych. Obserwowanie tych osób jest bardzo istotne i zauważanie tego, czy wystąpiły jakiekolwiek zmiany w ich takim ogólnym funkcjonowaniu. Ciężko tutaj określić jednoznaczny jakiś taki zespół objawów, które by jednoznacznie mówiły, że jesteśmy ofiarami przestępstwa, bo jesteśmy bardzo zróżnicowaną grupą jako ludzie, stąd bardzo tutaj trudno byłoby określić, że takie objawy są wskaźnikiem, że jesteśmy ofiarami. Natomiast zmiana w zachowaniu, to, że osoba jest dla nas albo bardziej agresywna, bardziej taka obcesowa, bardziej zamykająca się, to są na pewno wskaźniki takie już widoczne, że coś może się dziać i coś powinniśmy w tym względzie zrobić, przynajmniej porozmawiać z tą osobą. Ona musi mieć poczucie wsparcia tego, że my po prostu jesteśmy w ich otoczeniu.
Panie mecenasie, a z jakimi najczęściej doświadczeniami trafiają do pana ludzie? Co ich spotyka w życiu? I tutaj nawiążę też do wypowiedzi pani doktor, czy te osoby zgłaszają się na przykład do państwa same, czy bywa również tak, że przychodzą z kimś bliskim albo z przyjacielem?
No, większość tutaj spraw, co mamy, no to jest przede wszystkim przemoc w rodzinie. Wtedy takie to przeważnie są kobiety, no trafiają, no przeważnie, że tak powiem, wtedy same, ponieważ już poszukują też pomocy, no nie wiedzą, co w takiej sytuacji zrobić, czy od razu iść na przykład na policję, złożyć zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa, czy tutaj najpierw u nas uzyskać jakąś pomoc, poradę. No i dzięki temu jesteśmy w stanie im wyjaśnić, jak cała procedura wygląda, jakie też formy wsparcia my oferujemy, bo my nie tylko oferujemy tutaj na przykład pomoc prawną czy psychologiczną, ale też pomoc finansową. I wtedy często takie no, osoby no, pokrzywdzone z tej przemocy w rodzinie no, są pozostawiane same sobie, boją się opuścić tego partnera, który dokonuje tej przemocy. No i w związku z tym, jak nakreślimy jej, jakie możemy tutaj podjąć działania, przedstawimy całą procedurę, jak to się zakończy, jakie są szanse Na zakończenie tutaj dla nich pozytywnie tej sprawy jeszcze otrzymają dodatkowo właśnie wsparcie psychologa, który im no, mówi, że no, nie mają raczej co się liczyć na to, skoro na przykład partner od wielu lat stosował przemoc w rodzinie, no to raczej nie, nie możemy liczyć na jakąś poprawę. No i dodatkowo jak no, zapewnimy takiej osobie powiedzmy wsparcie jakieś finansowe w tym trudnym okresie, no to wtedy już podejmują właśnie taką decyzję, dobrze, no to muszę coś zmienić w swoim życiu, no i, i robimy jakieś tutaj działania, składamy zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa, rozpoczynamy, no że tak powiem, jakieś działania w kierunku uwolnienia się od tego partnera. No i to przede wszystkim są taki typ przemocy u nas najczęściej trafia. No oczywiście też trafiają tutaj przy teraz, co są dosyć no, popularne przestępstwa. Tutaj mamy oszustwa na O L X-ie czy bankowe, no to też potem jesteśmy w stanie takim osobom przede wszystkim doradzić, w jaki sposób mają się zachowywać, jaki, jakie są realne szanse na odzyskanie tych pieniędzy i w jaki mają no, przede wszystkim też podjąć działania w tym kierunku.
Bo y, przypomnę tylko, że ten tydzień dotyczy nie tylko, y, tak jak Państwo tutaj wspominają, osób pokrzywdzonych na przykład w wyniku przemocy domowej, ale też seniorzy, którzy na przykład da, dali się oszukać metodą na wnuczkę czy na policjanta, ale też osoby wykorzystywane ekonomicznie. Pani doktor, pandemia zdaniem wielu ekspertów sprawiła, że problem domowej przemocy nasilił się, ale też nasilił się problem takiego nękania między innymi w internecie. Czy zgadza się pani z taką tezą? Przez lockdowny, kwarantanny byliśmy pozamykani w domach, często ze swoimi oprawcami.
Oczywiście zgadzam się i takie są doniesienia, myślę, nie tylko z instytucji, które weryfikują statystyki przestępstw, ale również doniesienia badawcze. Przede wszystkim mówię tutaj o właśnie psychologii, która zauważyła, że coraz częściej i z takim poczuciem bezkarności osoby, które mają tendencję do stosowania przemocy w rodzinie, w okresie, kiedy było zamknięcie tych członków rodziny w jednej przestrzeni, zwiększyło to ryzyko, dlatego że ofiara była zamknięta, nie miała takiej swobody wyjścia na zewnątrz, nie miała swobody podzielenia się być może nawet tymi swoimi doświadczeniami. Była zależna od tej osoby, sprawcy, co generuje u człowieka jeszcze większe poczucie strachu, niepewności do tego, co w efekcie może generować jeszcze większe ryzyko zależności od oprawcy, ponieważ w sytuacjach przemocy domowej mamy często taki mechanizm współzależności między ofiarą i sprawcą. Więc faktycznie to, co tutaj pan redaktor powiedział, ten okres lockdownu zwiększył ryzyko wystąpienia przemocy domowej, czy też zintensyfikowania tej przemocy, czy też po prostu pojawienia się nowych jakichś takich przypadków.
Często słyszymy głosy o, przepraszam za to, w jaki sposób to ujmę, o społecznej znieczulicy. Kiedy komuś dzieje się krzywda, ludzie, którzy to dostrzegają, nie zawsze chcą pomagać, chcą, nie chcą reagować, nie chcą się wtrącać, bo uznają, że to ich po prostu nie dotyczy. Panie mecenasie, czy można w jakiś sposób przekonać ludzi, że trzeba reagować i dlaczego ta reakcja jest tak istotna?
No, wydaje mi się, że no, warto by było przekonywać tutaj takie osoby, żeby no, współdziałały z tymi osobami, też pomagały im w jakiś sposób, które doznają tutaj przede wszystkim to jest przemocy domowej. No, często takie osoby jak sąsiedzi tutaj, jeżeli będą też bierne, no, bierne temu, no to wtedy mamy problem z ukaraniem sprawcy, ponieważ często no, materiał dowodowy nie jest tutaj wystarczający, żeby skazać takiego sprawcę takich przestępstw domowych. No a jeżeli na przykład tacy sąsiedzi rzeczywiście by wzięli udział w takim postępowaniu i byśmy mieli tutaj jako świadkowie by byli i to by byli wiarygodni, no to wtedy rzeczywiście taka osoba zostanie no, tutaj ukarana za to przestępstwo i, że tak powiem, wtedy wydaje mi się, że jeżeli taką byśmy mieli no, postawę społeczeństwa, to dochodziłoby znacznie rzadziej do takich przestępstw przemocy w rodzinie, ponieważ no, obawialiby się tego, że to jest napiętnowane przez społeczeństwo. No i no, ciężko, że tak powiem, w jakimś blokowisku większym no, ukryć, powiedzmy, takie zachowanie sprawcy. Jeżeli on by tutaj się obawiał tej reakcji ze strony no, sąsiadów, to podejrzewam, że wtedy by się powstrzymywał i nie dochodziłoby tutaj do takiego, przynajmniej no, może do takiej skali tego przestępstwa przemocy w rodzinie.
Pani doktor?
Ja myślę, że tutaj odpowie- odpowiedzią na pana redaktora pytanie jest to, że my niestety w grupie czujemy większe rozproszenie odpowiedzialności. My jakby indywidualnie nie mamy poczucia tego, że powinniśmy reagować, bo liczymy, że zareaguje drugi człowiek. Czyli mamy niestety takie zjawisko, które jest typowe właśnie dla nas, jako dla ludzi, takie poczucie rozproszenia odpowiedzialności. My się nie czujemy odpowiedzialni za człowieka, który jeszcze dodajmy, jest na przykład dla nas anonimowy. Bo przede wszystkim mówimy tutaj o takich skupiskach bardziej miejskich, gdzie mamy dosyć znaczącą nierozpoznawalność naszych czy sąsiadów, czy osoby gdzieś tam z okolic osiedla. Wiadomo, że im bardziej będziemy wskazywać na konieczność odpowiedzialności za drugiego człowieka, gdzieś tam wzmacniać poczucie tego, że my moglibyśmy być na tym miejscu, to może jakaś refleksja u nas nastąpi. Poczucie tego, że faktycznie trzeba reagować, a nie stawać się biernym obserwatorem, bo jesteśmy w tym momencie po części odpowiedzialni, prawda? Jesteśmy niejako współudziałowcem tego, co się tam dzieje. Ale to jest ciężko zareagować.
To teraz, to teraz chciałbym, żebyśmy porozmawiali o dzieciach. Niestety najmłodsi padają ofiarami przestępstw zarówno seksualnych, jak i związanych z przemocą również domową, o której mówimy. Najpierw szukają pomocy wśród bliskich, ale jeżeli to jest akurat niemożliwe, nie wiedzą, co robić. I tu ważną rolę odgrywają szkoła i nauczyciele. Gdzie mogą dzieci jeszcze szukać pomocy, pani doktor?
Najważniejsze środowisko, wiadomo, to jest rodzina, natomiast często jest tym, te przestępstwa dzieją się w tym środowisku rodzinnym, więc te dzieci wychodzą
I muszą szukać tej pomocy gdzie indziej.
Dokładnie. Tutaj trudno powiedzieć jednoznacznie, że to mają być takie na przykład miejsca, natomiast przede wszystkim dla dziecka to musi być osoba, której on ufa, której ono ufa, to dziecko, i która będzie dla niego w jakimś tam stopniu gwarantem bezpieczeństwa, że to, co ono, to dziecko przekaże, nie zostanie wykorzystane w sposób zły, nieprawidłowy, tylko właśnie w taki, że ono się poczuje zaopiekowane. Dlatego to, co pan redaktor powiedział, szkoła, czy nawet przedszkola, bo to dzieci też trafiają w takim, w takim nawet okresie, mogą stawać się ofiarami przestępstw różnej kategorii. Natomiast to musi być osoba godna zaufania. Natomiast istnieją oczywiście przede wszystkim dla tych takich sektorów właśnie jak szkoły, czy też sektory społeczne, sektory prawne, które są przeszkolone w pomocy dla ofiar przestępstw, w tym dzieci, młodzieży. Tylko czy takie dziecko od razu do takich placówek trafi? Tutaj właśnie niestety wydaje mi się, że nie. Ono musi gdzieś na początku mieć kogoś, komu ono ufa, kto po prostu jest dla tego, dla tego dziecka kimś ważnym autorytetem. To może być osoba właśnie przede wszystkim z takich instytucji, w której to dziecko przebywa najczęściej, mianowicie szkoła.
Szkoła. Przygotowując się do rozmowy, dotarłem do informacji, że Ministerstwo Sprawiedliwości chce, aby policjant mógł zakazać sprawcy przemocy w rodzinie zbliżania się, kontaktowania i przebywania w miejscach, gdzie przykładowo pracują lub uczą się osoby przez niego pokrzywdzone. Panie mecenasie, czy to jest dobry pomysł? Może przynieść jakiś efekt?
No, wydaje mi się, że tak. No przede wszystkim tutaj właśnie ma zostać zmieniona, znaczy dodana, rozszerzona też ta ustawa antyprzemocowa. Tam między innymi też ma być jeszcze dodane pojęcie przemocy ekonomicznej, bo niestety tutaj nie mamy Kodeksowej, a często to się zdarza właśnie w przemocy tutaj w rodzinie, że dochodzi do tej przemocy ekonomicznej. Też jeszcze mają być między innymi e, zmiana ma być też nazewnictwa z przemocy w rodzinie też na przemoc domową. E, To przede wszystkim też się rozszerzy właśnie na tutaj partnerów, którzy już na przykład nie zamieszkują. No i to właśnie jest tutaj wynikiem tego, że ma być ta ustawa antyprzemocowa, policjanci będą mogli zastosować właśnie zakaz takiego zbliżania, kontaktowania się tam w szkole właśnie, czy powiedzmy w miejscu pracy. No wydaje mi się, że to jest znacząca zmiana i na, na plus, na korzyść, no bo ponieważ często ci sprawcy tutaj, jak zauważamy w praktyce, no na, nachodzą dalej te osoby pomiędzy, na przykład, nawet jeżeli zastosujemy obecną ustawę antyprzemocową i dokonamy natychmiastowej eksmisji takiego sprawcy z miejsca zamieszkania, no to on i tak potem może właśnie taką osobę pokrzywdzoną nachodzić powiedzmy w pracy i to jest dla niej też dużą dolegliwością, ponieważ no, przenosi też te, te swoje dolegliwości jeszcze do pracy, prawda? To myślę, że to będzie bardzo dobre rozwiązanie i będzie skuteczne, no i szybkie, bo to będą mogli już podczas interwencji właśnie policjanci zastosować. Oczywiście będzie to można potem przedłużyć, bo to jest na czternaście dni zastosowanie takiego zakazu, ale możemy to oczywiście przedłużyć potem, że przez sąd, że tak powiem. No i na dłuższy okres możemy rzeczywiście odizolować całościowo takiego sprawcę przestępstwa od ofiary.
Jeszcze raz na koniec przypomnijmy, Tydzień Pomocy Osobom Pokrzywdzonym Przestępstwem potrwa do niedzieli. W komendach policji, sądach, prokuraturach i fundacjach można skorzystać z bezpłatnej porady prawnej czy psychologicznej. Zachęcamy do, do tego wszystkich Państwa, którzy są pokrzywdzeni przestępstwem, aby o tym mówić i przetrwać trwającą często latami gehennę. I tutaj musimy postawić kropkę. Moimi Państwa gośćmi byli doktor Magdalena Rode z Instytutu Psychologii na Uniwersytecie Śląskim oraz Krzysztof Hołderny, prawnik, osoba pierwszego kontaktu w Ośrodku Pomocy Osobom Pokrzywdzonym Przestępstwem w Gliwicach. Bardzo dziękuję Państwu za spotkanie.
Bardzo dziękuję.
Radio Katowice.